Dzień dobry moi kochani, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału. Szczególnie gorąco witam osoby urodzone dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego października. Będzie dla Was szybka wróżba urodzinowa, kochani moi. Natomiast w pierwszej kolejności chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia urodzinowe. Standardowo, kochani, dużo zdrówka, szczęścia, miłości, przyjaźni, pieniędzy, ale także tego, aby po prostu Wam się darzyło, aby wszystko działo się dla Waszego najwyższego dobra. My nie zawsze otrzymujemy w życiu to, czego na daną chwilę byśmy chcieli, ale po czasie, patrząc właśnie z pewnej perspektywy, jesteśmy w stanie to docenić, ponieważ wiemy, że takie, a nie inne doświadczenie, taki, a nie inny człowiek w naszym życiu, no coś ważnego tutaj wniosły i pozwoliły nam, czy pozwolą nam w przyszłości wzrastać, budować siebie, konstytuować się jako taka dojrzała duchowo jednostka. Kochani, dla osób urodzonych dwudziestego drugiego października przypadła w udziale karta Giermek Mieczy. Symbolizuje ta karta zasadniczo młodą osobę, chociaż nie zawsze musi to być osoba młoda wiekiem. Może to być osoba, która nawet na późniejszym etapie swojego życia postanawia się na przykład czegoś nowego nauczyć, na przykład przekwalifikować się, zdobyć nowe umiejętności, pójść na studia, chociażby na Uniwersytet Trzeciego Wieku, chłonąć jakąś nową wiedzę. Jest to ogólnie osoba bardzo otwarta na przepływ wiedzy, na zdobywanie nowych informacji. Taka osoba czynna umysłowo, która bardzo lubi się uczyć, ale lubi też przekazywać wiedzę innym osobom. No tutaj akurat na tej karcie widzimy tego giermka, który na takiej wielkiej taczce gdzieś tam te swoje miecze wiezie, cały ten swój dobytek umysłowy, że tak powiem, intelektualny. Więc powiedzmy, że no jest to osoba, która już ma jakieś swoje wyrobione poglądy na świat, na życie, jakiś swój taki wzorzec myślowy. Czasami trudno właśnie tej osobie wyjść z tego wzorca. Czasami może to być osoba taka zapalczywa w swoich poglądach, nieprzejednana, uparta, no taka po prostu obstająca ślepo przy tym, czego się już gdzieś tam nauczyła i niekoniecznie chcąca przyjąć do wiadomości argumenty kogoś innego. Jeżeli chodzi o uczucia, no tutaj w zależności od tego, czy macie partnera, czy nie macie partnera, troszeczkę inaczej bym tę kartę rozpatrywała, ponieważ jeżeli jesteście w związku, może nastąpić tutaj taki okres ochłodzenia, albo już nastąpił, czyli gdzieś tam jakieś konflikty tutaj, um, jakieś różnice w zdaniach, może być po prostu um, takie właśnie um, nawet i jakieś, jakaś nieszczerość w związku może się tutaj wkraść, może być po prostu za mało tego uczucia, a trochę więcej takiej kalkulacji, trochę więcej takiego zdrowego rozsądku.
Przynajmniej po jednej ze stron. Czasami jest to bycie w jakimś związku, tak powiedzmy, z przyzwyczajenia, ale te uczucia gdzieś tam już dawno uleciały. No i tu się wypadałoby zastanowić nad dalszymi losami tego związku. Jeżeli chodzi o osoby, które są singlami, no tutaj może być Wam trudno znaleźć partnera, dlatego że Wy możecie mieć takie tendencje do tego, że kiedy z kimś się spotykacie, na przykład idziecie na randkę z jakąś nową osobą, no możecie tutaj być troszeczkę tak nastawieni, jakbyście byli na rozmowie kwalifikacyjnej, jakbyście przeprowadzali casting, jakbyście po prostu musieli tutaj wyciągać informacje z tej osoby na zasadzie takiego przepytywania i no ta osoba, która się z Wami spotyka, może czuć się taka pod obstrzałem różnych pytań. Wy możecie też sobie dobierać partnerów na zasadzie, czy ta osoba pasuje do mnie pod kątem intelektualnym, czy nie. I w związku z tym są tutaj być może czasami zbyt wygórowane wymagania. Bo pamiętajmy o tym, że no nie każdy człowiek jest taki sam i nie każdy musi em, spełniać te nasze oczekiwania w stu procentach. I teraz, kochani, tak, jeżeli chodzi o pracę, finanse, w tym giermku mieczy, no tutaj też różnego rodzaju polemiki, rywalizacje, gdzieś po prostu takie albo bardzo mocno kłótliwe środowisko pracy, albo to wy macie takie tendencje do tego, żeby się gdzieś tutaj po prostu um, odzywać wtedy, kiedy na przykład nie trzeba, żeby po prostu gdzieś tam wtrącać swoje trzy grosze. No i możecie uchodzić za taką osobę troszeczkę impulsywną, konfliktową w tym waszym środowisku zawodowym. Czasami jest to po prostu też jakaś reprymenda od szefa na przykład, bo coś po prostu mu się nie spodobało u was, coś zrobiliście nie tak, więc też giermek mieczy czasami wskazuje na to, że należałoby jednak wykazać więcej pokory. I oczywiście wy jesteście osobami no, takimi światłymi, często macie dobre pomysły, dobre idee, ale nie zawsze też inni ludzie muszą się z wami zgadzać. I to jest tutaj jakby takie główne wyzwanie dla, dla osób, dla których by się ta karta stosowała w takim bardziej negatywnym kontekście. Natomiast cóż, no jeżeli chodzi o dolegliwości zdrowotne, no to giermek mieczy nam pokazuje, o takich, pokazuje nam takie choroby, takie dolegliwości, które po prostu nawracają raz za razem, takie chroniczne i tutaj mogą to być bóle głowy, czy może to być na przykład jakieś takie mogą być problemy skórne, jakieś infekcje, jakieś wysypki, jakieś egzemy, no coś co takiego powiedzmy ma, ma charakter taki nawracający, czyli wy to wyleczycie, a za chwilę znowu się to odnawia i znowu jest problem, znowu się pojawia dokładnie ta sama dolegliwość. Także tak to wygląda dla Was. No i przechodzimy do dwudziestego trzeciego Października. Tutaj mamy kartę arcykapłana. No na tej karcie akurat um, on sprawia takie monumentalne wrażenie, tak stoi przed świątynią w kapturze z ciemną twarzą, taki troszeczkę tajemniczy. Um, no cóż, arcykapłan oznacza pewną mądrość, osiągnięcie pewnego duchowego mistrzostwa, więc dla osób, które rozwijają się duchowo, no rzeczywiście może tutaj być takie wejście na wyższy level, bym powiedziała. To jest też um, inwencja twórcza, to jest um, czasami bycie takim e, tradycjonalistą aż do bólu, bo arcykapłan nam pokazuje właśnie to, co tradycjonalne. Natomiast no, w negatywie dla osób, które e, właśnie chcą się tutaj wyrwać spod jakiegoś jarzma, no jest to łamanie przyjętych norm, wyrzekanie się pewnych odgórnie narzuconych zasad. Też tak może być, to w zależności od waszej obecnej sytuacji. No, y, trzeba sobie tutaj dopasować interpretację. Arcykapłan to jest osoba mająca własne przekonania, y, taka będąca autorytetem dla innych, ale też taka niezłomna w tych swoich przekonaniach, czyli y, może to być na przykład dobry nauczyciel. Y, czasami arcykapłan nam po prostu symbolizuje męża, więc jeżeli są tutaj panowie, no to może was to symbolizować jako po prostu męża, takie, taką osobę, która jest odpowiedzialna za rodzinę, bierze na siebie ciężar opieki, też staje się jakimś autorytetem dla, dla innych. Natomiast no, jeżeli jesteście kobietami, to może tutaj po prostu być to wasza energetyka, a może to być jakiś taki właśnie mężczyzna w waszym otoczeniu, doradca, przewodnik, mąż, <clears throat> taka osoba, której wy ufacie i która też jest dla was właśnie swego rodzaju autorytetem. I teraz tak, jeżeli chodzi o miłość, kochani, o związki, no może oznaczać nam to po prostu związek taki o charakterze duchowym, połączenie duchowe. Czasami jest to po prostu formalny związek, czyli na zasadzie mąż, żona, oficjalny ślub, yy, mogą być tutaj zaręczyny bądź planowanie ślubu dla niektórych. Yy, no na pewno yy, można tutaj mówić też o swego rodzaju wierności. Arcykapłan jest wiernym mężem, yy, jest wiernym partnerem. Natomiast y, czasami, jeżeli byśmy czytali to w negatywie, to jest to po prostu osoba bardzo trudna we wspólnym życiu, ponieważ autorytarna, narzucająca swoje zasady. I z takim człowiekiem też może być trudno wytrzymać. Czasami nawet arcykapłan może oznaczać tutaj takiego surowego impotenta. <laughs> No, nie chciałam tego powiedzieć, ale no tak bywa w niektórych przypadkach. W pracy, w finansach. Wiecie co, tutaj może to być osoba, która pracuje, ponieważ ta praca ma dla niej większą wartość aniżeli pieniężną. Czyli no, wynagrodzenie tam możecie otrzymywać jakieś takie mizerniejsze, bym powiedziała, dlatego że to nie jest kwestia dla Was nadrzędna. Dla Was tutaj może być istotne po prostu na przykład uczenie kogoś czegoś, pomaganie komuś w czymś, czyli to jest takie bardziej poczucie misji, takie wyznawanie wyższych zasad. Praca na rzecz innych ludzi, działalność na rzecz tych, którzy są na przykład słabsi, którzy, których trzeba na przykład czegoś douczyć i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie udzielanie się, no natomiast no, wypłata może za tym pójść niewielka niestety. Jeżeli chodzi o zdrowie, no tutaj przede wszystkim y, często karta arcykapłana mówi o tym, że gdzieś nas zżerają jakieś konflikty, czyli nie umiemy wybaczyć, jesteśmy zatwardziali w braku wybaczenia dla siebie, czasami dla innych ludzi. No i to powoduje u nas nieprawidłowy przepływ energii, więc należałoby po prostu spróbować pewne sytuacje zapomnieć, ostatecznie wybaczyć. Jeżeli na coś chorujecie, leczycie się, to tutaj pomocne będą takie tradycyjne metody leczenia. To tyle tutaj pokazuje nam arcykapłan. Ja dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia.